Cześć, siemanko, z tej strony Zubaaa Frytkaa i dzisiaj mam dla was 5 ciekawostek o Fifie. Więc pierwsza ciekawostka jest taka, że Czuboj nie grał zawodowo w piłkę, a dostał legendę, ponieważ współpracował długo z EA i... No, ponieważ współpracował z EA i dostał tą kartę z United, ponieważ był fanem Manchester United. No. Więc druga ciekawostka jest taka, że Alvaro ma 99 skoczności i 99 siły. Trzecia ciekawostka jest taka, że po strzeleniu hat-tricka Messi podbiega do kamery i pokazuje do tej kamery, znaczy odlicza do trzech i pokazuje palcem na widza. Przepraszam, na kibica. Czwartą ciekawostką jest to, że FIFA 13 sprzedała się w jeden dzień po premierze 10 milionów egzemplarzy. Więc ostatnią ciekawostką jest to, że tylko jeden zawodnik ma 5 gwiazdek sztuczek i 5 gwiazdek słabszej nogi. Jest to Neymar. Jeszcze dodatkową ciekawostką jest to, że jest tylko jeden zawodnik w FIFA 16, nie wiem, czy w innej też jest tylko jeden, ale jest tylko jeden, jedyny piłkarz z Chin w FIFA 16. Ale obecnie nie ma go teraz na rynku, bo pewnie jest on rzadki do trafienia. A Islandia, która jest o wiele, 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 wiele razy mniejsza, ma aż prawie 30 kart w FIFA. Więc to by było na tyle. Jeżeli się spodobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Cześć!